Groźny wypadek drogowy z udziałem autobusu przewożącego młodzież, samochodu osobowego oraz busa z pracownikami budowlanymi, wyciąganie pojazdu z dna Sanu na przeprawie promowej, gaszenie pożaru zagrażającego zabytkowej drewnianej cerkwi w Uluczu, ściąganie z wysokiego drzewa paralotniarza, który zawisł na jego koronie. To akcje ratownicze przeprowadzone w ramach ćwiczeń międzypowiatowych BRZOZÓW dwa tysiące siedemnaście, zorganizowanych siódmego czerwca bieżącego roku w Bliznem, Krzemiennej i Uluczu.
Dzisiejsze ćwiczenia pod kryptonimem BRZOZÓW dwa tysiące siedemnaście miały na celu oczywiście koordynację i współdziałanie służb ratowniczych na terenie powiatu. E, oczywiście współpracę pomiędzy Państwową Strażą Pożarną, Ochotniczymi Strażami Pożarnymi, jak również e, Państwowym Pogotowiem Medycznym, e, Ratownictwem Medycznym i e, Policją. E, służby, które w takich przypadkach oczywiście będą współpracowały na miejscu zdarzenia.
W symulowanym wypadku uczestniczyły dwadzieścia dwie osoby. Wśród rannych pięć osób wymagało pilnej opieki medycznej i odwiezione zostały karetkami pogotowia do szpitala, zaś jedna poniosła śmierć.
Jak w, przy, w przypadku każdego zdarzenia o charakterze masowym, oczywiście największy wysiłek ratowników skierowany jest na pomoc i dotarcie do poszkodowanych jak naj, w naj, naj, najkrótszym czasie, udzielenie im pomocy, dokonanie tak zwanego triażu, czyli segregacji poszkodowanych, oznaczenie kodami, kodem zielonym lekko poszkodowanych, kodem żółtych, żółtym ciężej poszkodowanych, czerwonym oznaczającym poszkodowanych, którym jest wymagane udzielenie natychmiastowej pomocy i niestety również kodem czarnym, czyli osoby, którym nie jesteśmy już w stanie pomóc.
Podczas ćwiczeń doskonalono alarmowanie, dysponowanie, koncentrację i przemieszczanie dużej ilości sił i środków Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczych Straży Pożarnych, a także sprawdzano faktyczne możliwości techniczno-taktyczne sprzętu ratowniczego.
W takim zdarzeniu oczywiście standardowo stanowisko kierowania komendanta powiatowego w Brzozowie będzie dysponowało siły i środki z terenu powiatu brzozowskiego, zgodnie ze specjalizacją, jaka przyjęta jest w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym. W tym przypadku mamy z ratownictwa technicznego, będą to jednostki O S P, oczywiście jednostka ratowniczo-gaśnicza w Brzozowie, jak również jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych w Bliznem, w Starej Wsi i jednostka specjalizacji ratownictwa medycznego O S P Haczów. Wiadomo, chodziło o również wykorzystanie sprzętu ratownictwa technicznego, który umożliwia nam dotarcie do poszkodowanych, usunięcie elementów konstrukcyjnych pojazdu celem ewakuowania osób zakleszczonych w pojazdach, aby była skuteczna i możliwa udzielenie, możliwe udzielenie pomocy medycznej.
Mamy też namiot. Do czego on służy, w co jest wyposażony?
Taki namiot, jak widać tutaj za nami, taki namiot służy, jest to ewakuacyjny namiot pneumatyczny, który wykorzystywany jest przy tego typu zdarzeniach jako miejsce, w którym przebywać mogą osoby poszkodowane, oczekując na ewakuację z miejsca zdarzenia. Jest to namiot ogrzewany, oświetlony, więc nie ma znaczenia, czy jest to pora nocna, czy jest, oczywiście nie ma też znaczenia pora roku, bo wiadomo, no niestety los nie wybiera, możemy mieć do czynienia ze zdarzeniami w porze zimowej, porze letniej, więc jeżeli można mówić tu o jakimś komforcie, to w przypadku takich zdarzeń ten namiot pozwala nam na w miarę komfortowe zapewnienie miejsca przebywania osób poszkodowanych.
W jakim czasie powinniście dotrzeć na tego typu zdarzenie?
W jakim czasie? Mówi się o tym, o jak najszybszym dotarciu na miejsce zdarzenia, oczywiście przy zachowaniu zasad bezpieczeństwa, aby w trakcie dojazdu do zdarzenia nie spowodować kolejnych, kolejnych zdarzeń tego typu, nie, nie, nie spowodować wypadków drogowych. Mówi się o kryterium piętnastu minut, w którym pierwszy zastęp ratowniczy powinien znaleźć się na miejscu zdarzenia i tego ściśle przestrzegamy oczywiście. W tym wypadku, jeżeli będziemy mieli dysponowane siły i środki również z terenu miejscowości Blizne, terenu miejscowości Stara Wieś, ten czas dojazdu przy dyspozycyjności naszych druhów ochotników jest zdecydowanie krótszy. Powiedzmy, możemy tutaj liczyć na dojazd w granicach pięciu do sześciu minut.
Jaka jest rola policji w tego typu zdarzeniach?
W tego typu zdarzeniach, takim jak w tym przypadku, mamy do czynienia z katastrofą drogową. Rola policji przede wszystkim polega na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, jak również niedopuszczeniu do osób trzecich do przeszkadzania akcji ratowniczej. Ponadto po zakończeniu akcji ratowniczej bezpośrednio przystępujemy do oględzin miejsca zdarzenia, jak również innych czynności, które wychodzą w trakcie, w trakcie akcji ratunkowej.
Kto tutaj zawinił w tym wypadku?
Trwają ustalenia, ustalenia w tej chwili. Będzie prowadzone śledztwo, które doprowadzi do, do ustalenia sprawcy.
Brawura oraz niezachowanie ostrożności podczas wjazdu na prom na Sanie w Krzemiennej doprowadziły do bardzo niebezpiecznej sytuacji. Samochód osobowy z kierowcą zsunął się bowiem do wody, co wymagało natychmiastowej reakcji strażaków z grupy wodno-nurkowej tworzonej przez komendy w Brzozowie, Jaśle i Sanoku.
Trudna to operacja, wyciąganie samochodu z dna rzeki?
To znaczy każda operacja związana z działaniami pod wodą jest trudna, i szczególnie tutaj, gdzie widoczność jest praktycznie zerowa.
I samo odnalezienie tego samochodu już jest, jest trudnością, natomiast no, praca w warunkach, gdzie nic nie widać, jest pracą po omacku i jest to ciężka praca.
Dzisiaj ćwiczenia, a w, w rzeczywistości zdarzyło się panu takie sytuacje?
Tak, zdarzyły się i w zasadzie tak jak na ćwiczeniach. Bardzo często zdarza się, że ta widoczność jest praktycznie zerowa i, i no dzięki takim ćwiczeniom jak dziś możemy poćwiczyć działanie w takich warunkach.
Jakie czynności pod wodą wykonaliście?
Nasze zadanie akurat dzisiaj polegało na tym, żeby zamocować linę od wyciągarki do samochodu, który znajdował się na około czterech metrach głębokości. Tak jak mówiłem, w praktycznie w warunkach zerowej widoczności trzeba było ten samochód przymocować, no i później e, sprawdzić, czy, czy to wszystko jest dobrze zrobione i, i, i chłopaki wyciągnęli to na, na, na powierzchnię.
Du- Pasażera się dzisiaj udało uratować?
Tak, e, tutaj e, nurek, który przybył w pierwszej kolejności, e, jego zadaniem e, takim podstawowym było właśnie ratowanie życia ludzkiego. I on, jego zadaniem było wyciągnięcie tej osoby, która znajdowała tego pozoranta, który znajdował się w tym samochodzie, manekina. Natomiast nasze zadanie to już było konkretnie wyciągnięcie tego samochodu, tak żeby żadne płyny nie wydostawały się na zewnątrz, nie zanieczyszczały tej rzeki.
Szybko rozprzestrzeniający się ogień na wzgórzu Dębnik w Uluczu zagroził tamtejszej drewnianej cerkwi z połowy siedemnastego wieku. Pożar objął swoim zasięgiem około pięćdziesiąt arów, a w związku z niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi, silny wiatr i długotrwały brak opadów, płomienie trawiły coraz większy obszar. Nieopodal na jednym z drzew wylądował paralotniarz i również należało podjąć szybką interwencję. Na szczęście obydwie akcje zakończyły się sukcesem.
W tym miejscu były prowadzone działania ratownictwa związane z ratownictwem wysokościowym. Jest to pewna specjalizacja ratownicza, która, która wymaga, która wymaga podjęcia no, czynności nieco innych niż, niż szeroko po, po, pojęty zawód strażaka. To są techniki linowe, które są nieco zbliżone do, do, do służb typu GOPR, innych, które działają na, na linach. Wykorzystujemy je w sytuacjach, kiedy nie można dostać się do, do poszkodowanego w sposób konwencjonalny, czyli za pomocą drabiny czy, czy, czy podnośnika hydraulicznego, gdzie wymagany jest już jednak czynnik ludzki, który, który zadziała pozytywnie.
Tego typu działania wymagają jakichś specjalistycznych ćwiczeń?
Tak, wymagają. To jest specjalizacja wysokościowa i, i funkcjonujemy w ramach specjalistycznej grupy ratownictwa wysokościowego, która na terenie Podkarpacia. Jedna z dwóch grup, która działa na terenie Podkarpacia. Jedna jest w Krośnie, druga jest w Rzeszowie i, i to, jest, to są działania bardzo specjalistyczne wśród, na przykład w Krośnie stu, stu strażaków, dwudziestu trzech jest ratownikami wysokościowymi.
I tylko tym się zajmujecie, czy również w tych takich tradycyjnych akcjach ratowniczych, strażackich bierzecie udział?
Nie, oczywiście w tradycyjnych akcjach również bierzemy udział, to jest tylko dodatkowa działeczka, którą, którą się musimy zajmować poza naszymi normalnymi obowiązkami. Jesteśmy normalnymi strażakami, którzy gaszą pożary, jeżdżą do miejscowych zagrożeń, a oprócz tego zajmujemy się ratownictwem wysokościowym.
Do przeprowadzenia wszystkich trzech epizodów zaangażowano łącznie dwieście pięćdziesiąt dwie osoby i trzydzieści pojazdów. Głównym organizatorem ćwiczeń była Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Brzozowie, współpracująca z komendami z powiatów sąsiednich, jednostkami O S P z powiatu brzozowskiego, policją, ratownikami medycznymi oraz lokalnymi samorządami.